Dzień dobry, miło mi Państwa powitać w naszym podcaście. Jest ze mną radca prawny Marcin Bagiński.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak rozpoznać oszusta w internecie. Jakie sygnały mogą świadczyć o tym, że ktoś próbuje nas oszukać?
Niestety wielu klientów, szczególnie w starszym wieku, zwraca się do naszej kancelarii o pomoc, najczęściej już bardzo późno i w momencie, kiedy realnie jest mleko rozlane. Z moich doświadczeń wynika, że mamy dwa rodzaje podejść, powiedzmy, oszustów. Pierwsze jest oparte o pewien nacisk psychiczny, pośpiech, postawienie pewnej sytuacji zagrożenia, albo bądź też jakiejś szansy, bądź też wskazania nieprawidłowych danych osobowych, jak to wcześniej było popularnie, nie wiem, na wnuczka, na policjanta. Próbę przedstawienia tego w taki sposób, by niemożliwość spokojnego zapoznania się z tymi okolicznościami skłoniła tą ofiarę do podjęcia jakiejś decyzji, czy przekazania środków, czy wypłaty środków, czy nie wiem, przekazania kodu BLIK, czy przelewu.
Wymuszenie takiego działania w pośpiechu, już, teraz, tworzenie presji.
Tak, już teraz pilnie, pilnie coś się dzieje w tym momencie i my musimy odpowiedzieć na tą potrzebę. Tak? To jest pierwszy model i on jest bardzo popularny, ale w ostatnim czasie ja przynajmniej w swojej działalności odnotowuję, że zgłaszają się klienci, którzy padają ofiarą innego rodzaju przestępstwa, to znaczy przestępstwa polegającego na bardzo często długotrwałym budowaniu zaufania. Odbywa się to często wobec osób samotnych, wobec osób w starszym wieku, w podeszłym wieku, które potrzebują jakiejś relacji, często jej nie mają i załóżmy poprzez konto na Facebooku, poprzez konto na jakimś portalu społecznościowym innego rodzaju, czy nawet przez konta na portalach o takiej powiedzmy kategorii matrymonialnej, nie wiem, jak na przykład Sympatia, kiedyś był taki portal i innego typu rodzaju.
Teraz jest Tinder.
A, to być może i przez Tinder, chociaż nie wiem, czy dynamika Tindera by na to pozwoliła. Buduje się zaufanie, buduje się fałszywą relację i załóżmy po kilku tygodniach okazuje się, że powstaje problem, który można rozwiązać w sposób finansowy i taka osoba często prosi początkowo o niewielkie kwoty pieniędzy, stosunkowo niewielkie, załóżmy o pomoc w rzędu 400, 500, 1000, 2000, 3000 złotych w związku z jakimś konkretnym problemem. No i wtedy taka osoba będąca ofiarą tego oszustwa, pokrzywdzoną przez takiego oszusta, przekazuje te środki. Po raz pierwszy, po raz drugi, po raz trzeci.
Ale co może o tym świadczyć? Bo takie było pytanie na początek. Może o tym świadczyć szereg, powiedzmy, nieścisłości w tych materiałach, jakie do nas są przekazywane. Przede wszystkim zwróćmy uwagę, że jeżeli ktoś próbuje się uwiarygodnić przez przekazywanie bardzo, nazwijmy to, osobistych dokumentów, jak paszport, skan paszportu, jak skan dowodu osobistego, jak skan biletów lotniczych, jak skan jakichś umów, w których to niby to jego dane figurują, musimy być bardzo ostrożni. Z tego względu, że to nie jest naturalne, że jeżeli ja potrzebuję od bliskiej mi osoby pomoc finansową, to ja przekazuję jej, no nie wiem, swój paszport, prawda? To dzieje się wtedy tylko po to, żeby uwiarygodnić, że jestem prawdziwą osobą, bo do tej pory się nie spotkaliśmy, prawda? Bo nie widzieliśmy się, nie rozmawialiśmy na żywo, więc ja jestem prawdziwą osobą, ja ci to staram się uwiarygodnić. Właśnie przez przekazanie takiego dokumentu. I co więcej, najczęściej już jak analizujemy taki dokument, to już w nim są podstawowe błędy, bo ci oszuści najczęściej są bardzo niechlujni. To znaczy, podrabiając, załóżmy, dokument paszportowy, wprowadzają do niego numer, który jest niezgodny z zasadami takiej identyfikacji numerów paszportu, tak? Czyli nie ma, załóżmy tam, nie wiem, odpowiedniej liczby liter, cyfr. Jest to wpisane w sposób niechlujny, byle jak, byle szybko w jakimś edytorze graficznym, tak? Bardzo często zdjęcie, które jest doklejone do takiego paszportu, nie odpowiada zasadom, jakie towarzyszą tym zdjęciom paszportowym. Czyli no, jest to po prostu zdjęcie gdzieś, być może nawet widać tło. No, jest bardzo daleko posunięta naiwność, żeby w takie coś uwierzyć, ale już takimi rzeczami się spotkałem. Następnie warto też sprawdzić, czy na przykład jeżeli ktoś nam przekazuje bilet lotniczy, to czy taki lot się odbył w ogóle, czy to też jest tylko edytowany w jakimś programie graficznym dokument dostępny w internecie, tak? Więc przede wszystkim należy te dokumenty sprawdzać a takie sygnały ostrzegawcze, że ktoś przedstawia nam takie dokumenty źródłowe, żeby uwiarygodnić swoją potrzebę. I tutaj przykład. Oj, nie wiem, mam problem, bo nie spłaciłem umowy pożyczki i chcą mnie, nie wiem, zwindykować. No i w takiej sytuacji no naturalnym nie jest, że ja pierwsze co robię, to wysyłam skan tej umowy pożyczki, tak? No bo ewentualnie na prośbę, tak? Jeżeli okej, ale nie wiem, pokaż mi tą umowę, może coś zaradzimy, może... Ale jeżeli pierwsze co ja robię, to już wysyłam, uwiarygadniając tą umowę pożyczki i pokazuję, że tak, prawda, ja tutaj jestem winny, no to i to już powinno rodzić nasze podejrzenia w takiej relacji.
Na jakie inne zachowania poza tymi dokumentami warto zwrócić uwagę, mając na względzie i pierwszą sytuację, i tą drugą sytuację, czyli też na przykład podczas rozmów telefonicznych, wizyt domowych, jakie zachowanie powinno wzbudzić u nas niepokój, wątpliwości?
Powinniśmy przede wszystkim zachować trzeźwą głowę, powiem w ten sposób, ze względu na fakt, że przestępcy bardzo często starają się na najniższych instynktach w sposób bezczelny wykorzystywać położenie tych ofiar. I mówię tu przede wszystkim na przykład o osobach samotnych. Jeżeli widzimy, że z jakichś niezrozumiałych przyczyn, na przykład, to taki przykład, jakiś bardzo młody mężczyzna interesuje się nami, tak powiedzmy, w relacji partnerskiej i chce z nami wymieniać korespondencję, jako, nie wiem, ze starszą kobietą, bez żadnego tła tej sytuacji, po prostu nagle odnalazł nasz profil i zaczynamy korespondować w dłuższej perspektywie i on, obiecując nam jakieś no, niestworzone rzeczy w perspektywie właśnie przekazania mu środków, więc poprawy jego sytuacji, no to to powinno budzić nasze no, czerwoną lampkę. Ja nie mówię, że każda sytuacja jest oszustwem, ale no ilość tego, skala tego problemu aktualnie jest tak duża, że no trzeba brać to pod uwagę od początku. Czyli jeżeli gdzieś mamy media społecznościowe i kontaktują się z nami osoby, których nie znamy, to naprawdę bądźmy cztery razy sprawdzajmy każdy fakt, każdy dokument, każdą przekazaną informację, jeżeli chcemy w taką relację wejść, a najlepiej jest dążyć do tego, by taką relację, powiedzmy, uzewnętrznić, choćby porozmawiać przez telefon, tak? Żeby to był telefon, żeby ten numer był przekazany, żeby usłyszeć głos, tak? Żeby móc wyczuć jakąś emocję, by być może się w jakiejś perspektywie tutaj dzięki temu zweryfikować. No i przede wszystkim uważam, że powinniśmy o tym rozmawiać z bliskimi, bo często jest tak, że sami zaślepieni pewnym założeniem, no nie potrafimy trzeźwo ocenić sytuacji, prawda?
Tak, dodatkowo mam wrażenie, że też po prostu ktoś może być bieglejszy w internecie i na przykład jak ktoś
Bo bardziej sprawnie się poruszać, tak.
nie podróżuje, to może nie mieć określonej wiedzy odnośnie na przykład biletów lotniczych, czy też na przykład paszportów, jeżeli paszport jest zagraniczny i ktoś danego paszportu nigdy nie widział, a jednak one się różnią między sobą.
Oczywiście i dlatego dokładnie, warto z zaufaną osobą, z koleżanką, przyjaciółką, kolegą, dzieckiem, mężem, synem, no, porozmawiać na temat tej relacji w taki sposób, by pozwolić ewentualnie na kontrolę tego, co się dzieje, prawda? Bo dopiero te trzeźwe spojrzenie czasami pokazuje, jak oczywiste są te fałszerstwa, tak? Jak one są na pierwszy rzut oka widoczne. Ale gdzieś będąc w toku tej korespondencji, będąc w toku tych rozmów, no my tego nie widzimy, my tego nie dostrzegamy, być może nie chcemy dostrzegać i stajemy się ofiarą oszustwa.
A co powinno nas zaniepokoić w takich wiadomościach, które wymagają od nas pilnej reakcji?
Z moich doświadczeń wynika, że te historie wymyślane przez przestępców są zazwyczaj no, niemal jak z najnowszej edycji Jamesa Bonda, tak? Czyli to są sytuacje całkowicie nieprawdopodobne.
Załóżmy, nie wiem, to są często tematy dotyczące jakichś transgranicznych transakcji. Nie wiem, jadę wykonywać jakąś umowę, nie wiem, na Sardynię i tam spotykam jakiegoś prezesa w dużej firmy i ten prezes tam jest i on coś mówi, dajmy jakąś relację. Za chwilę się okazuje, że tam jakaś mafia się pojawia i ta mafia ma stanowić dla mnie jakiegoś rodzaju zagrożenie i wobec tego ja potrzebuję pilnych środków, żeby stamtąd uciec. No wszystko się dzieje niemal filmowo, no ale tylko po to, żeby uzasadnić na przykład transfer środków do innego kraju, tak? Na rachunek bankowy położony w innym kraju, żeby utrudnić następnie pewną egzekucję tego ewentualnego naprawienia szkody czy zwrotu środków. I to wszystko jest zorganizowane i powtarzalne, więc jeżeli widzimy ten scenariusz jako nieprawdopodobny, to jest to czerwone światło.
Co zrobić, gdy mamy podejrzenie, że ktoś próbuje wyłudzić pieniądze online, przelew, blika, co też jest niezwykle popularne. Jak zareagować w ogóle, gdy na przykład mamy taki telefon, że na przykład dzieją się niepokojące manewry u nas na koncie. Co powinniśmy wtedy zrobić?
Całkowicie odmówić i z mojej perspektywy i z moich doświadczeń wynika, że takie zgłoszenia nigdy nie będą miały miejsca. To znaczy nigdy funkcjonariusz policji, nigdy pracownik banku, nigdy prokurator, nigdy adwokat, nigdy notariusz, nigdy żaden z tych podmiotów nie będzie prowadził działalności w taki sposób. Jeżeli z jakiegoś względu mamy być elementem jakiejś działalności operacyjnej prokuratury, to z pewnością nie będziemy o niej informowali w taki sposób, tak? I zresztą dlaczego mielibyśmy być? To też trzeba wziąć pod uwagę. Więc przede wszystkim sam fakt, jeżeli pracownik banku wymaga jakichś danych, zdarza się, że data urodzenia to jest taki, powiedzmy, parametr, jaki podlega weryfikacji danych osobowych, czy to w banku, czy w jakiś u operatora telekomunikacyjnego i tak dalej, jako to uwiarygodnienie czy potwierdzenie danych na początku rozmowy. Okej, takie zasady są stosowane, możemy je przyjąć, możemy nie. To jeszcze jest, powiedzmy, dla nas niegroźne, ale jeżeli pojawiają się dalej idące prośby o dane, o jakieś klucze, o hasła, w jakikolwiek sposób musimy pamiętać o tym, że ktoś może gdzieś mieć dostęp do tego, gdzie my jesteśmy w internecie, co my robimy, może zostaliśmy zhakowani, jakieś połączenie było przejęte, ktoś prosi nas o zalogowanie. Stanowcze nie, odmawiamy, koniec rozmowy.
Tak, ja nawet bym wskazała, że jeżeli to dzwoni bank, to rozłączyć się i po prostu wprost zadzwonić na infolinię banku, bo często jest tak, że oszuści są w stanie też zhakować numer telefonu i wyświetla się, jakby dzwonił bank.
A to ja bym nawet tego nie weryfikował. Ja bym ewentualnie rozważył zgłoszenie tego na policję i zapomnienie po prostu, bo tutaj jeżeli była taka próba, to prokuratura powinna mieć o tym wiedzę, powinna zabezpieczyć dane numery, ewentualnie włączyć to do istniejących być może postępowań, ale weryfikacja tego, czy to rzeczywiście bank dzwonił, no uważam, że jest większym zagrożeniem w realiach kilku spraw, w których brałem udział, niż może przynieść korzyści. No bo cóż, usłyszymy, że to nie bank i co dalej zrobimy? Prawdopodobnie już nawet nie będziemy mogli oddzwonić na ten numer, więc temat jest zamknięty.
Tak.
W ogóle stanowcze nie, rozłączamy się i nie kontynuujemy rozmów. Ewentualnie, jeżeli mamy taką inicjatywę, zgłaszamy taki fakt prokuraturze, by można było to ewentualnie wykorzystać w jakichś szerszych postępowaniach przeciwko tego typu grupom przestępczym.
A co zrobić jako pierwszy krok, jeżeli podejrzewamy, że już zostaliśmy oszukani?
Na pewno nie możemy zamykać tego w sobie. Jeżeli już wiemy, że zostaliśmy oszukani, przekazaliśmy dużą kwotę pieniędzy w jakimś nieznanym kierunku, z pewnością nie możemy tego zostawiać tylko i wyłącznie dla siebie. Z moich obserwacji wynika, że bardzo duża grupa osób pokrzywdzonych przestępstwem wyłudzenia, oszustwa internetowego we wstydzie tego faktu nie ujawnia tych informacji nawet przed najbliższymi. Wstydząc się tego, jak łatwo dało się wmanewrować, bądź też w jaką relację się z takim oszustwem weszło, nie ujawnia tego przed najbliższymi, nie ujawnia tego również przed organami ścigania, wobec faktu, że obawia się, że później o takim postępowaniu gdzieś najbliżsi wezmą wiedzę i że ten fakt ujrzy światło dzienne. To jest złe podejście. To jest podejście, które pozwala właśnie przestępcom na kontynuację ich działalności, pozwala im na rozwijanie skrzydeł. Każda tego typu sprawa przybliża, każde dane zebrane przez organy ścigania przybliżają do wyroków karnych dla osób, które się tego dopuszczają. Tak? Więc jeżeli nie chcemy pomóc sobie, bo uważamy, że na przykład odzyskanie środków jest już bardzo mało prawdopodobne ze względu na to, w jaki sposób do przestępstwa doszło, to wiedzmy, że zgłoszeniem możemy uchować inne osoby. Możemy doprowadzić do tego, że przestępca zostanie złapany i że nie będzie mógł oszukiwać już kolejnych osób.
Jakie dokumenty warto zachować, aby móc później udowodnić, że doszło do oszustwa lub nadużycia?
No na pewno pełną dokumentację tej korespondencji, bo często pojawia się korespondencja, jakieś SMS-y, maile, korespondencja, jak mówiłem, w tych portalach społecznościowych. To wszystko należy utrwalić, przedstawić prokuraturze. Ewentualnie, jeżeli podejrzewamy już, że jesteśmy ofiarą przestępstwa, a Ktoś się z nami znowu kontaktuje, no to można nawet próbować nagrywać te rozmowy telefoniczne, tak żeby tutaj ewentualnie jeszcze kwestia głosu rozpoznania, ale to też jest element tego, w jaki sposób przestępstwo jest przygotowane. No niemniej wszelkie dokumenty, jakie są związane, przelewy, numery rachunków bankowych, tak jak przelewamy środki, to wszystko należy udokumentować i złożyć w formie zawiadomienia do prokuratury.
Do jakich instytucji poza wspomnianą prokuraturą jeszcze możemy się zwrócić? Czy tutaj tylko w grę wchodzi właśnie prokuratura i postępowanie karne?
Znaczy przede wszystkim prokuratura, policja. Możemy informacje o próbie wyłudzenia przedstawić do banku, możemy skorzystać ewentualnie z punktów pomocy prawnej działającej przy starostwach. Możemy skorzystać z infolinii bezpieczeństwa cyfrowego, możemy udać się do jednostek prokuratury, policji, które zajmują się cyberbezpieczeństwem. Możemy skorzystać również z usług kancelarii prawnych, które specjalizują się, zajmują w rozpoznawaniu tego typu przestępstw, ich dokumentowaniu, ewentualnie przygotowywaniu całej procedury. Pomoc dzięki temu można uzyskać przy analizie tej sytuacji, przy zgłoszeniu sprawy, a również w samym odzyskaniu pieniędzy.
Myślę, że wyczerpaliśmy temat. Deklarujemy też również tutaj swoją pomoc w zakresie weryfikacji, czy doszło do oszustwa, poprowadzenia takiej sprawy, przygotowania dokumentów. Dziękujemy za odsłuchanie tego odcinka i zapraszamy do przesłuchania kolejnych.
Dziękuję, do widzenia.